Szanowni Państwo, wszystkie wielkie inwestycje, ważne inwestycje dla rozwoju, takie, które podnosiły narody, podnosiły państw, podnosiły państwa na wyższy poziom cywilizacyjny, zaczynały się od odważnej wizji, ale także od bardzo em, trudnych działań, działań związanych z em, różnego rodzaju badaniami środowiskowymi, zgodami administracyjnymi. I wszyscy doskonale sobie zdają sprawę z tego, że przecież e, czy ogromne ciągi komunikacyjne, czy wielkie porty morskie, czy właśnie też wielkie porty komunikacyjne właśnie z takimi działaniami się zawsze wiązały i muszą się wiązać. I dlatego kilka lat temu podjęliśmy taką decyzję, decyzję dobrą dla wszystkich Polaków, że chcemy, aby w Polsce powstał centralny port komunikacyjny, duży, hubowy, centralny port lotniczy z podpięty, podpiętymi do niego, jeśli można tak powiedzieć, szprychami kolejowymi, czyli połączeniami kolejowymi. Połączeniami, których Polska również potrzebuje. Potrzebuje po to, aby ułatwić komunikację pomiędzy wszystkimi naszymi mieszkańcami, ale także dla ochrony środowiska, także dla przyciągnięcia nowych inwestorów, dla podniesienia szans rozwojowych, dla zmniejszenia kosztów działalności naszych przedsiębiorców. I wierzę, że ten niezwykle ważny, bodaj najważniejszy projekt w historii wolnej Polski ostatnich trzydziestu pięciu lat będzie komunikowany, będzie kontynuowany. Wierzę w to, chociaż po wysłuchaniu tej debaty dzisiaj tutaj sejmowej, po wysłuchaniu niektórych, pożal się Boże, pytań, powinienem nabrać wątpliwości, ale jestem optymistą i nadal w to wierzę, że ta ciągłość będzie utrzymana, że, że będziemy realizować tę wielką ideę, tej, tę ideę Polski ambitnej. Wiem, że Polacy chcą móc latać z Polski, a nie przemieszczać się poprzez inne huby komunikacyjne u naszych sąsiadów. Wiem, że Polskę na to stać. Stać nas na takie projekty i pokazaliśmy to po realizacji wielu innych programów inwestycyjnych w całej Polsce. Dwa słowa jeszcze za chwilkę o tym powiem. Ale wiem też, że mamy pewien oddolny ruch społeczny, mamy pewne poruszenie społeczne wokół tego tematu i chcę podziękować wszystkim, od prawa do lewa. Dzisiaj tutaj były głosy z lewicy. Chcę podziękować za te głosy naszych skądinąd przeciwników politycznych, ale cieszę się, że są takie głosy, które ponad podziałami politycznymi potrafią wznieść się i potrafią proponować to, co jest dobre dla Polski, dla środowiska naturalnego, dla rozwoju gospodarczego, po to, żeby Polacy mogli więcej zarabiać. Szanowni Państwo, to pada rzadziej w tej debacie, ale W końcu taki port komunikacyjny to także nowe, wielkie możliwości rozwojowe dla, um, dla wielu ośrodków, ale w szczególności dla tego konkretnego miejsca i dla ośrodków, które wokół niego są położone, ośrodków miejskich, takich jak Łódź, nie tylko Warszawa. I tak jest skonstruowany cały ten projekt. Wreszcie popatrzcie Państwo na, państw, na kraje podobnej wielkości do nas, Hiszpania, Francja, Włochy mają koleje, czy Niemcy podobnej wielkości terytorialnie, ludnościowo, nieco większe od nas, mają szybkie koleje, szybkie możliwości dojazdowe. I my chcemy również, aby Polacy mieli takie możliwości. To niezwykle ważne, aby szybciej zrealizować nasze szanse rozwojowe. Z mojego doświadczenia biznesowego, bankowego wiem doskonale, że tak wielkie projekty muszą odbywać się w pewnych fazach. Tak to jest zawsze z, z takimi projektami i dlatego to, co dzisiaj tutaj usłyszałem od pełnomocnika, to, szanowni państwo, spuśćmy na tym zasłonę milczenia. Doświadczenie tego pana w prowadzeniu dużych projektów infrastrukturalnych jest jakieś takie naprawdę no, bardzo nikłe. Ale ja wierzę w to, że ten projekt może naprawdę być pociągnięty ponad jakimikolwiek podziałami, bo on jest po prostu dobry dla Polski. Podobnie jak dobre dla Polski były inwestycje rozsiane po całym kraju. Te, które widać z okna niemal każdego domu, w gminach, powiatach całego kraju. Te inwestycje prowadziliśmy od wielu, wielu lat od, pod hasłem inwestycji strategicznych, ale w Polsce lokalnej. To domy kultury, remizy strażackie, to szpitale, to żłobki, przedszkola, to te inwestycje z biało-czerwoną i z godłem Polski, które widzicie Państwo rozsiane po całej Polsce. To inwestycje drogowe, zabytki i wiele, wiele innych dóbr, które są rozsiane po Polsce lokalnej. Nie dajmy ich zatrzymać. To niezwykle ważne inwestycje, również strategiczne, właśnie strategiczne dla wiosek, miast, miasteczek, które nigdy wcześniej przez dziesiątki lat nie widziały takiej fali inwestycyjnej jak to, co w ostatnich kilku latach przygotowaliśmy i zrealizowaliśmy, bo to ponad sto miliardów złotych, które również um, um, utworzyło wiele miejsc pracy, um, przyciągnęło wielu inwestorów, także z, o wysokich, zaawansowanych technologiach, a więc bardzo dobra przestrzeń rozwojowa dla Polski. I chcę się odnieść jeszcze do jednej sprawy, która tutaj dzisiaj z trybuny sejmowej była omawiana, a mianowicie do tematu inwestycji w bezpieczeństwo polskie.
Bo jak najbardziej Centralny Port Komunikacyjny również przyczyni się do zwiększenia bezpieczeństwa naszej ojczyzny, zwiększenia bezpieczeństwa Polski, szybkiego przerzutu wojsk. To jest port, na który czekają Amerykanie również, czekają różni przewoźnicy, ale czekają także specjaliści od spraw wojskowych, nasi sojusznicy w NATO, aby, aby podnieść poziom bezpieczeństwa jeszcze wyżej. Ale podam tylko dwie liczby. trzydzieści siedem miliardów to łączne wydatki na uzbrojenie w czasie naszych, w czasie końców rządów naszych poprzedników, dwa tysiące piętnasty rok, i sto sześćdziesiąt miliardów zaplanowane przez nas w naszym budżecie, który niczym skarb przekazaliśmy naszym następcom, a tam znajduje się sto sześćdziesiąt miliardów złotych na wydatki zbrojeniowe. Szanowni Państwo, niech to również będzie temat ponad podziałami, ponieważ ponad jakimikolwiek partyjnymi sporami, ponieważ zagrożenie ze wschodu jest realne. Od kilku lat znacząco podnieśliśmy stan osobowy Armii Polskiej i znacząco podnieśliśmy stan uzbrojenia Armii Polskiej, kupując ten, ten sprzęt, który był jak najszybciej dostępny, który był dostępny, jak to się czasami mówi, z półki. A co mieliśmy czekać dziesięć lat, e, aż coś zostanie wyprodukowane? Czy lepiej jest kupić super nowoczesne czołgi Abramsy K dwa, super nowoczesne um, samoloty bojowe F trzydzieści pięć, które będą dużo szybciej dostępne niż czekając w normalnych kolejkach. Tak, dokonaliśmy tego ogromnego wysiłku. Naprawiliśmy system finansów publicznych. Tam pojawiły się nowe pieniądze. Te pieniądze przeznaczyliśmy w ogromnym stopniu właśnie na uzbrojenie polskiej armii, na wzrost stanu osobowego polskiej armii. To niezwykle ważny temat, który powinien łączyć wszystkich Polaków, bo fundament bezpieczeństwa jest tą mocną bazą, na której właśnie mają wyrastać wszystkie kolejne dobre projekty dla naszej ojczyzny, dla wszystkich Polek i Polaków.
Dziękuję. Bardzo proszę, pan poseł Horała.
Szanowni Państwo, dzisiejsza informacja rządu, a później debata nad tą informacją no, była dla mnie osobiście bardzo smutna, ponieważ obserwuję taką, taką debatę toczącą się w mediach społecznościowych, toczącą się między zwykłymi Polakami. I muszę przyznać, że zwykli Polacy w tych debatach prezentują wyższy poziom merytoryczny niż wielu posłów, głównie, po, no, a nawet w ogóle po stronie koalicji rządzącej, a o zgrozo również pełnomocnik do spraw C P K zaprezentowali na tej debacie. Zamiast rozmowy o tym, jak w sposób optymalny projektować rozwój Polski, jak rozłożyć harmonogram, które z projektów być może są ważniejsze i je trzeba realizować w pierwszej kolejności, jak parametryzować kolejne etapy tego planu, wielkiego planu rozwoju Polski, słyszeliśmy często no, prymitywne grepsy, jakieś dziwne teksty, na przykład jako zarzut, że oto zaprojektowaliśmy coś, czego nie ma. To pani poseł Lenartowicz z Platformy. No, jak wiadomo, jest teraz taka nowa szkoła budownictwa, że najpierw coś buduje, a potem dopiero jak jest wybudowane, to się to projektuje. No, opary absurdu. Poziom naprawdę żenujący. Jeżeli ktoś chciałby się coś dowiedzieć więcej o programie C P K, czyli o przyszłości Polski, o tym, jakie będzie miał perspektywy, no to niestety musi wejść na Twittera czy tam Xa, na Facebooka, pogooglać, wejść na YouTube'a, to się więcej dowie niż z wypowiedzi pełnomocnika rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego. Ale naprawdę, i tu chcieliśmy wspólnie zapytać, zostawmy to na boku. Nawet ustalmy, tak jak mówiłem, że PiS jest zły, ja to już w ogóle najgorszy, przyjmę to miano pod warunkiem, że ten program będzie realizowany, że te cele rozwojowe dla Polski, że blisko trzysta tysięcy nowych miejsc pracy, że prawie bilion złotych produkcji dodanej w polskim P K B, że dwieście miliardów w perspektywie do dwa tysiące sześćdziesiątego roku więcej w polskim budżecie z tytułu udziału w vacie i w C L E od towarów transportowanych drogą lotniczą, że każdy, prawie każdy Polak będzie mieszkał w promieniu trzydziestu minut dotarcia do stacji kolejowej, gdzie będzie miał ofertę całego szeregu połączeń, które umożliwią mu podróż koleją po całej Polsce. Że Polska będzie wreszcie osiągnie pełną zdolność do realizacji trzeciego punktu Traktatu Północnoatlantyckiego, czyli zdolności do absorpcji sojuszniczych wojsk, która na poziomie strategicznym zapewnia odstraszanie przede wszystkim bezpieczeństwa Polski, bo oczywiście ten wymiar militarny bezpieczeństwa C P K to nie chodzi o to, że to będzie baza wojskowa na czas wojny, kiedy ją można zniszczyć. Tam niektórzy też bzdurzą, że jedną rakietą. Nie, chodzi o to, żeby wojny nie było. O to nam wszystkim chodzi. A żeby wojny nie było, to musimy odstraszać agresora, a żeby odstraszać, to musimy mieć zdolność do szybkiego przyjmowania dużych wolumenów sojuszniczych wojsk. Wspominał o tym pan premier. Wysunięta szpica NATO to jest sto tysięcy żołnierzy, dwadzieścia siedem brygad, jedna brygada tysiąc czterysta jednostek sprzętu i pięćset kontenerów. Możecie to państwo sobie przeliczyć. Potrzebujemy punktu, w którym można przyjąć ponad tysiąc operacji lotniczych dziennie najczę-, naj-, najcięższych samolotów transportowych, przeładować je szybko i szybko roz-, po całym kraju rozprowadzić, czyli musi to być też węzeł komunikacyjno-logistyczny. Ale to jest też i przede wszystkim projekt biznesowy. Pozyskaliśmy prywatnego inwestora, który chce wyłożyć swoje pieniądze, konsorcjum wielkich światowych firm, chyba największego prywatnego operatora lotnisk na świecie i dużego funduszu inwestycyjnego. Chcą wyłożyć swoje pieniądze, żeby zostać udziałowcem mniejszościowym przy kontroli właścicielskiej po stronie polskiego państwa. Stopa zwrotu z tej inwestycji to już nie jest tajemnica, dwanaście i pół procent, czyli bardzo, bardzo przyzwoita, bardzo, bardzo dobry biznes. To realizacja naszych unijnych zobowiązań w ramach transeuropejskiej sieci transportowej T E N T. Samo C P K jest na sieci bazowej, tej najważniejszej transeuropejskiej sieci transportowej.
I stąd nasz apel. Naprawdę nie rościmy tu sobie praw autorskich. Niech to się nazywa jak chce. Niech to się nawet nazywa sukcesem rządu Donalda Tuska, sukcesem rządu Platformy, P S L-u, Lewicy. Nieważne, czyj to będzie sukces w wymiarze politycznym. Ważne, żeby był to sukces wszystkich Polaków i przyszłości Polski. Stąd w ramach Zespołu Pracy dla Polski pod przewodnictwem pana premiera Mateusza Morawieckiego przygotowaliśmy projekt uchwały Sejmu. Dzisiaj złożymy go formalnie do Prezydium Sejmu, w którym Sejm Rzeczpospolitej wezwie rząd do szybkiej realizacji programu inwestycyjnego C P K. Ja mam nadzieję, jesteśmy na to otwarci, żeby wspólnie ponad podziałami ten projekt uchwały został przyjęty i żeby takie zobowiązanie dla rządu, które skądinąd wynika z ustawy o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, ale no jest potrzeba w dzisiejszych czasach to zaktualizować i potwierdzić. Niestety te procesy zostały zatrzymane. Słyszymy o tym, że nie złożono na czas wniosków o dofinansowanie unijne. W zwłoce jest już wojewoda mazowiecki, powinien wydać de-, decyzję lokalizacyjną. Czekamy na ogłoszenie przetargów, które już były przygotowane, więc już ta precyzyjna machina, która tak, w bardzo ambitnym harmonogramie została tak zaprojektowana, żeby to wszystko bardzo szybko szło do przodu. Tam już ktoś sypie piach w te tryby, już tam wyjmuje poszczególne zębatki. Chcemy, żeby tak nie było. Czekamy na audyt, audytu nie ma, nikt się nim nie zajmuje i nawet nie ma przetargu, że ma być audyt. Jest tylko ogłoszenie o zamiarze przyszłego ogłoszenia przetargu na audyt. Dlatego, podsumowując, wszyscy razem z różnych opcji, z różnych środowisk, tak jak to jest wśród Polaków, którzy od lewicy do prawicy, różnych, z różnych poglądów, z różnych środowisk popierają C P K, tak żeby też było w Sejmie i niech chociaż ten jeden element, ten jeden punkt będzie naszym wspólnym sukcesem, żebyśmy też jako klasa polityczna pokazali Polakom, że w jakiejś sprawie ważnej dla ich przyszłości umiemy się dogadać i pracować razem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja tylko dodam jeszcze, że dzisiaj o szesnastej spotyka się właśnie zespół, który został zainicjowany przez pana posła i rozpocznie pracę formalną też międzypartyjną.